Halo, czyli witajcie widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z Backpack Battles. Drugi sezon z plecaczków. Dzisiaj pani Ranger. I nie wiem, na jaki plecak grać. Może zagram na ten. Czyli zdrowie jest... Kurde, przepraszam was. Przez przypadek zapauzowałem. Ech, dobra, wracając. Wezmę ten, wziąłem ten plecak. Bo uznałem, że no, że w sumie spoko, leczenie, więcej leczenia. Za każdy ten, więc pójdziemy sobie pod... Pod to. Pod Yggdrasil Leafa pójdziemy. Po prostu. Więcej leczenia będzie. Więc... Spoko. O, wszystko sprawy na przecenie. Chyba co? O nie tutaj. Co my chcemy zrobić? Ja bym zawalił sobie może jakiegoś Fortune's Hope. Thomas Shade. Fortune's Hope. Brzmi spoko, brzmi spoko. Okej, no to pierw jakaś jagódka. Eee, niech będzie ten łuk. A wykupmy cały sklep, a co? O. Cały sklep pusty. Proszę bardzo. Tutaj to. Ten pod spajki. Mam szansę na dostanie spajków. Nie. Dzisiaj coś mi się wydaje, że jakiś Fortuna's Hope, coś innego. Okej, Woody. Czyżbyśmy w końcu wygrali pierwszą tą rundę? Z czego się tak uleczył, to mnie zastanawia. Ten jego plecak go leczy. Mamy to, dobra. Mm, banan. Okay. Banan z miłą chęcią. Jesteś... Jesteś... E, tak jak jest. Szukamy czegoś, sloty. No, sloty zawsze mile widziane, no, co ja mam powiedzieć. Świnia. Okej, czyli moje zdrowie jest zwiększone. dziesięć procent plus pięć za każdy item w natur w środku i... A, i po na pierwszej rundzie na dziesiątej jest zwiększona szansa na e, wyprzedaż dwadzieścia procent. E, e, takie, takie. Takie se ostatnie akurat. No ale dobrze. Zobaczmy, no lecimy, zobaczmy, jak to wyjdzie.
Mam zwiększone leczenie o czterdzieści procent. To mi się podoba. No. Mamy achievementa za jedno H P. Mamy to. Achievement, żeby wygrać walkę z jednym H P. Let's go. Co tu mamy? Shielded. Shieldy mają większą szansę na blok i armory są przyspieszone o sześćdziesiąt procent. Mm. Dostań z pieniądza i ale zdrowie. Też jakie mech. To nie jest złe, no ale... Crafted weapons, dostałem jeden damage i zużycie staminy. Dobra, no to niech będzie. Eee, to. Sloty. Eee, wooden sword na ten totem. O, shell totem. Eee, takie, taki mech. A tam był, tam był właśnie ten orb. Healing herb. Tam był healing herb, mogłem się uleczyć. Znaczy mogłem dać go tutaj, żeby mieć zwiększony healing. Będzie chyba o wiele lepiej. Nóż. Też nie mam pomysłu na to. Lećmy po prostu dalej, nie? Okej. Tutaj dużo bardzo ognia i broni. Ja sobie ściągę, on sobie jakieś debuffy ściąga, czy co? A nie, on po prostu nakładam. Myślałem, że to wszyscy dostają ten, mro ten mróz. On nie dostał. Eee, holy Armor. Holy Armor. Co ja mam z siebie zrobić? Corrupted Armor albo ten Moon Armor. Moon Armor bym chciał. To bym chciał pod regen. E, pod regen, pod manę. No, no, no. Sprzedaj. To już kupujemy teraz? Tak, kupmy. Kupimy jeszcze łuk. Zmienimy z niego może jednak Fortune's Grace'a. Belladonna's Whisper. Ser.
To wydaje się fajne, nie? Zobaczymy. A tarczy już nie chcę, tarczy już nie potrzebuję. Może zrobimy jednak tego trującego. Okej, ziomek ma tutaj dwa łuki. Huberta, co zwiększa mi damage. Pancerz, czy to ci, to, czy, czy to działa? To takie trochę słabe to tam masz. Nie pokonasz mnie raczej. No da, w sumie obaj mamy problem z biciem samego siebie. No. Let's go. Sloty potrzebuję. Tak, tak. Bęk. Gdzieś na tu. Ale możemy zrobić o tak, kamień sprzedać. Tak i to zrobić tak. Tutaj mam jeszcze trzy sloty do zajęcia. Inkolk się łączysz z armorem? O. Tak, już mogę zobaczyć. O, shit. Kliknąłem shifta przez przypadek. Oh no. Nie było zamierzone. Da się to jakoś, nie wiem, zobaczyć pod jakimś klawiszem ee, crafting i danie broni jakoś? Pod shiftem, nie pod Q. E. Caps lock. A czekaj, są tu jakieś store item kontrolem. Hmm. Nie wiem. Bo to się łączy z tym. Co ja sobie mogę zrobić? W szoku aż. Ale jestem w szoku, bo ja nie wiem. Mm, dobra, nie, w sumie nieważne. Zrobimy tak, ja bym przyspieszył sobie armor. Dwa.
Tak. Robił, przytrzymując na ten armor. On się łączy z Ankle Collarem. Na co? Co, co ty z tego robisz? Ankle Collar. Ja, ja naprawdę nie mam pojęcia. Jakiś armor? Jest. White Lily Collar. Szansa na dostanie szczęścia i regena i itemy dostają kryt szansa za każdy... A, okej. To to możemy zrobić w sumie. To jest to, że szansa na dostanie many. To też jest spoko. Kiedy bije. Hmm. Bawimy się. Ale Ankle Collar na pewno kupujemy.
Okay.
Mamy sześć regena. To od tego dostaję regena i z tego dostaję regena. Ale mam go mało. Powinien mieć sześć regena. A, że armor za, za każdy regen, dobra. To się zgadza, myślałem, że to dajesz mi... O Jezu, to źle, źle, źle przeczytałem. No dobra. Teraz co? Jest mana orbik. Sprzedajmy koniczynę, zrobimy... Tak. Mm. Na razie niech to się zrobi może. A później... Albo nie? Teraz pytanie, czy to... Czy to w to wejdzie, czy to po prostu... Czy jak zrobię ten crafting, to czy on... Czy ten mana orb zniknie? Czy ten mana orb dalej będzie? Nie wiem, zaryzykujmy. No zawsze możemy dostać kolejnego mana orba, tak? Zero, miss. Czemu ty bierz zero i miss? O, pan zero. pięć, aha. Mhm. Padłem. Bo nic mu nie biłem. Okej, dobra, mamy to. Dobra, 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 dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Eee, reduce damage taken. Szansa na resist kryta i na stuna. I bardzo dobrze. Naprawdę dobrze. Tylko teraz znajdź sloty na to, nie? Znajdź na to, kurde, blaszka sloty. Um, Bardzo na razie tak.
Ta świnia ta jest tutaj tak, wiecie, żeby se posubyła. Ona pewnie zostanie później wywalona. Shepherd's Crook. Spike Staff. Hungry Blade. Masz na to wszystko staminę? No, masz na to staminę i to bardzo zadziwiające i bardzo dużo mi bijesz przez to. Lifebender. Nie, co ja zrobiłem? Czemu to się zamieniło? Szansa na gain. No dobra, to niech tak zostanie na razie, no. Kurde, ale gówno. Trzeba więcej slotów. Żeby to tak? Tak? Okej, to się zamieni. Znaczy nie, to się nie zamieni. Jak to zamienię w to, to to nie jest natur. Nie jest naturalny. Natur item, aha. Okej, tutaj będziemy potrzebowali i to jakoś zamienimy. Okej, to sloty. Właśnie, sloty. Kolejny mana orb się nam bardzo tutaj przyda. Eee, potka na blaszka Stone Skin Potion. Okej, okej, okej. Ja bym chciał też tą potkę jednak na trutę, nie? W końcu dostać. Nie żeby coś się na tas na niczym nie odpala. Zaryzykujmy tak. Ja potrzebuję many. Dobra, co my tu mamy? Dużo książek, masz jedną broń, okej. Mhm. A dostajesz manę, a to... Dużo many, żeby za, za więcej obrażeń zadać. Nie fajne. Ale ja mam dwadzieścia pięć rege-, dwadzieścia siedem regena, cały czas, cały czas dostaję regen chyba. Okej. O P. Trochę. Trochę bardzo O P. To już nie kombanuje, nie komba... Jak chciałem powiedzieć, czekaj. Nie łączymy, o tak bym to powiedział. Yy, kolejna potka. Dałem ją tutaj. Yy, kolejny mana orb. U. No no. Jak ty mnie gro zaskakujesz? Mana orb za mana orbem.
Jagódkę zarezerwujmy. Ananasik, ananasik. No to tutaj można dać ananasika.
Okej.
Coś. Łuk bym zostawił w sobie. Nie jest w złym miejscu, on jeszcze się zamieni. No dobra, dobra, dobra. Many mam wystarczająco. Jak to ma trzydzieści pięć many, to dostanę random statystyki, tak? Dostałem random statystyki. Nie mam many, oj. Staminy, sorry. O, zabij. Dobra, krokodyl pokonany. Okej, okej. Common bronie. To są epic. Common item, nie. Stun. Dostań. Spike. Znaczy to nie jest w sumie złe. Nakładam stuna. I za każdego stuna to szybciej się odpala. O. Mogę zrobić to tak, o. Ja bym... Kurde, no ja potrzebuję broni lepszej. Attack twice. To może jednak tego nas Grace'a zrobimy. No bo zobaczymy, co dostanę szybciej. Czy dostanę szybciej pięć, dwie koniczyny, czy szybciej dostanę potę. Od tego zależy po prostu, co weźmiemy. Co zrobimy. Tego Belladonna's, Belladonna's Shade'a, czy jak to się nazywa, czy Fortuna's, Fortuna's Hope'a. Bojąk. Tam. O, no, no. osiem H P mu zostało. Proszę, sprzedajmy. Mamy już jedną koniczynę, więc naprawdę daleko nie mamy do kolejnej koniczyny. Albo potki. Ja się tu nie chcę trafiać, to jest problem. To jest koniczyna. Co robimy? Fortuna's Grace? Fortuna's Grace. Ptaszor! Na przyspieszenie wszystkiego. Weapon crits, attack twice. To dużo bierze staminy. Ja bym zabrał coś innego za to.
O. Ale co bym chciał? Ciebie nie, na pewno nie. Practical Sword. Okej. Dobra, ja go stunuję co tam parę sekund. O, truta, truta mi pokona. Mm, no. Jest Fortuna's Grace. Tutaj mam miejsce na to. To się teraz odpala na wszystkim. Kolejny to jest Stamina Sack. A, i te się aktywują. Po prostu, czyli to na przykład tutaj byłoby świetne. Nawet nie wiem, czy tak nie zrobię. No bez kitu. A to tutaj na przykład zrobić tak. Teraz sobie się... O, tak mogę ustawić sobie, no bez kitu. To tutaj, żeby się miało na czym odpalać. Ta jagódka. Byłaby ba taka better. No, no, no. Ewentualnie zrobić to tak, jak było. Z dodatkiem banana. Okej, dobrze gro. To teraz Cup of Discomfort. Też fajne. Też fajne. Chyba zrobię Cup of Discomfort. Chyba zrobię. Okej, ziomek ma tutaj... No parę rzeczy tu ma, no, na pewno. No, mnóstwo tych Spectral Daggeri, one tak... Spectral Daggerów. Daggeri? Dag Daggery? Po prostu ma ich wpis i będzie mi dużo bił. Znaczy powinien przynajmniej dużo mi bić. Sporej ilości pancerza. Potkę mam. Na jakąś ewentualną... O, na ewentualności tą potkę kupię. Na ewentualność. Jakbym miał znowu dostać kolejny łuk, to wtedy byśmy sobie zrobili po prostu ten łuk taki... No wiecie, no jaki no. No, ten trujący, no. Dobra, ziutek z kosą. Mm, ma bardzo duży plecak w ogóle.
Moc natury. O Jezu, ile leczenia. sto sześćdziesiąt trzy. Cup of Discomfort jest bardzo fajny. Eee, sloty. No po prostu kupił sloty, nie żeby były. Wampiryczny ten, nie. Potka kolejna. O, w sumie. Żebym prędzej zrobił może tak. Mhm. Nic nie potrafię dostać. Naprawdę, nic nie dostaję tutaj. Mogę zrobić nóż ten trujący. Co nie byłoby złe. Chyba też to zrealizuję. No. Chyba tak zrobimy. Zrobimy trujący nóż. Okej. Ty masz psy. Kilo Longsworda, Gubertowego cheese... Gubertowego cheese'a. Cheesy Guberta. I ty bardzo dużo mi bijesz tymi psami. Się za wolno leczę tym regenem. O! A maksa się wyleczyłem. No. Dupa. Dupa. Eee... Mam full plecak, to prawda. Mam tutaj miejsce na potki. No dobra. Tego, ewentualnie Spectral Daggera możemy zrobić. Tylko ty zużywasz manę. Nie, zróbmy tego. Zróbmy daggera tego fajnego, tego poisonowego daggera. Daggera. A, daggera zrobimy. Eee, z... Zrobiłbym też może tą lepszą leczącą. I tutaj coś wsadzimy. Mogę sobie to zamienić z tym miejscem. Okej, no, noże, trąbki i to.
Tarczę, dużo armora masz, ale mam jeszcze więcej. No. Czyli nakładam debuffy te twoje. Potkę ulecz. O nie, no nie, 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 nie. Lecz, lecz się, leczy, bij. No, dajesz. Ile to bije? czternaście piętnaście. To mało. Ja nie wiem, czy ten nóż już nie będzie lepszy. No, bez kitu. Nie wiem, czy on nie będzie lepszy. Tutaj można zrobić tego Spectral Daggera. Oczywiście, z miłą chęcią bym go zrobił teraz, w tym momencie. Eee, no i szansa na kryta. No. Okej. Eee, no, Wolpertinger byłby fajny. Kupienia. Ale kupiłbym... Tak, albo o, zróbmy tak. Bang, bang, bang. One dadzą mi ile? Trzy regena i usuną mi trutę. Jak są jakieś bilety, co mi trutę od razu nakładają, to... To nie nakładają. Masz kruka? Co on robi? Mm. Okej, kradniesz mi szczęście, to jest bolesne. Obaj mamy mnóstwo mrozu, albo ty nakładasz też na siebie mróz. I co, ty myślisz, to, to mi jakoś pomoże? Znaczy to pomoże? No dobra. Nie pomoże. Ja się leczę, ty nie. sto dwadzieścia mrozu. Co za ziom. Aha, okej, okej, okej. Czy ja miałem problem ze staminą? Nie pamiętam, żebym miał problem ze staminą, więc chyba nie muszę kupować Heroic Potion. Ptaszor. No i ptaszor byłby na przykład fajny, nie? Na tutaj przyspieszenie wszystkiego. Tom. Bird. Nie chcę Kuberta, nie potrzebuję go.
Okay.
Dobra, zietek. Ile niebieskich rzeczy tam ma. Czy zdołam się przebić przez mój pancerz? Czy ja zdołam go pokonać? To jest pytanie. Zdołam go raczej pokonać. Chyba że nagle się uleczę znikąd. Hmm. Pokonam go. Na S. Pęk. Więcej szczęścia, e, szczęścia, więcej regena. Mm. Cebulka, cebulka. Tak. Pęk.
No to tyle. No tak wygląda mój ostateczny build. Jeżeli chodzi o ten... To coś. O ten Yggdrasil, Yggdrasil Leaf, czym... Nazywa Yggdrasil Leaf. O. Ty masz kryta, już masz, już masz sto procent na kryta, więc świetnie. Ty masz już też sto procent na kryta. Ty, ty bijesz podwójnie. On nie ma staminy, ja mam, mi się stamina nie rusza. Ja mam dwadzieścia dwa spajki, dwadzieścia empowera. Ile to bije? Absolutne kino. To jest szczyt kinematografii. Absolute cinema. Fajne, fajne. Jeszcze, ja chcę zobaczyć jeszcze, ile mu zadałem obrażeń maksymalnych. Czyli no pięćset pięćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt prawie zadałem mu. On mi czterysta trzydzieści. A leczenie? Regen osiemset leczenia. Idź pan. Idź się schować, nie? Wow. Absolutne kino. Pik kinematografii. Dobrze, widzowie, jeżeli wam się podobało, możecie dać łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz. Zapraszam was na mój kanał Twitch, link w opisie. No i co? Życzę wam miłego dzionka, wyjdźcie sobie na dwór, poopalajcie się, pograjcie w kosza, w nogę, w siatę, co tamkolwiek, pijcie wodę, bo jest wrząco. Dosłownie tam parzy na dworze. No i co? Widzimy, widzimy się już niebawem. Dziana.